Na koloniach było fajnie, wchodziliśmy pod górę żaru. Graliśmy w baloniadę.
Ojejku, wtedy się bałam, bo to było tak bardzo wysoko. A ja mam lęk wysokości, ale dałam radę.
Opalaliśmy się na trawie.
Kluby młodzieżowe kojarzą mi się głównie z wyjazdami.
Namówili mnie do, do pomagania. Ksiądz mnie namówił, no. <laughs>
Chciałam by jeszcze pojechać.
Tutaj co żeście robili?
Tutaj y, gra... Nie, to wtedy wracaliśmy y, do obozu z zeszłego roku.
Nie jedno dziecko po prostu nie ma możliwości wyjazdu. Takie wyjazdy powinny być realizowane jak najczęściej.
Ludzie, ale tak fajnie było pojechać w tym roku na obóz, tak pierwszy raz w ogóle. Bardzo bym chciała.
Moja firma nie jest aż e, taka mocna, ale zawsze tych parę złotych się znajdzie, bo młodzież potrzebuje odpoczynku.
Bardzo ciekawa atmosfera, ogniska, yy, wspólne śpiewanie.
Wtedy mamy więcej czasu, żeby się poznać, żeby z, z tego znaleźć zaufanie do siebie i możemy też tak y, poznać się bliżej, nie?
Dawać komuś z siebie coś, to jest chyba najfajniejsze, co może być.
W tym roku planujemy zorganizować tygodniowe kolonie dla setki dzieci w Międzybrodziu Żywieckim i obóz przygodowy dla pięćdziesięciu młodych w Podlesicach. Koszt jednego dnia dla jednego uczestnika to siedemdziesiąt złotych. Podaruj dziecku choćby jeden dzień wakacji.